W dzisiejszych newsach m.in. nieuczciwość Czaro, Natsu płacze z powodu trolla, STUU już 2 lata nie udziela się w internecie i komentarz Friza na jego temat, Queen of the Black zatrzymana, walka Don Diego i Denisa Załęckiego odwołana z powodów bezpieczeństwa. A więc wy subskrybujcie, żeby być na bieżąco, zostawcie lajka, a to newsy specjalnie dla was z całego tygodnia. A więc zostaw suba oraz lajka za poświęcenie i jak wbijemy 10 tysięcy subów, to farbuje się na różowo i tak będzie. A tutaj macie, jak miałem na przykład niebieskie. No a więc po prostu napiszcie też w komentarzach hashtag jestem koks i każdy będzie koks. No i też słyszałem, że jeżeli teraz zostawicie suba, lajka oraz komentarz, no to znajdziecie na ulicy 100 zł. Patrzcie, patrzcie, legit no scam, polecam serdecznie, 100%. A więc przechodzimy do pierwszego tematu. A więc pierwszym dzisiejszym tematem jest STUU i jak wiecie, przeszło 2 lata temu odszedł on z internetu bez żadnego powiadomienia nas o tym. Friz skomentował to tak i napisał: był naprawdę potężnym twórcą, jedna z bardziej kreatywnych osób w polskim YouTubie. No ja osobiście potwierdzam tą informację i zgadzam się z tym. Skomentował to też Boxdel i udzielił nam w sumie bardzo ciekawą informację.
Nie będę ukrywał. No bo to jest też mój ziomal, nie? On kiedyś, mi się wydaje, że on kiedyś wróci.
Tak?
Tak. Mi się wydaje, że on kiedyś wróci.
No ja trzymam kciuki, żeby on kiedyś powrócił, mam nadzieję, że tak będzie. No i że ta informacja kiedyś się potwierdzi. A następnym tematem jest Natsu, która płakała poprzez to, że jakiś troll na High League'u zadzwonił i zadał pytanie Dubielowi, a jak wiemy, oni są razem i powiedział to.
Marcin, nie wstydź się, że zostawiłeś Rexy i prowadzisz się teraz tą lambadziarą od kamery.
Natsu to skomentowała tak. No ten troll to na pewno jakiś typ, co nie ma co robić w życiu. No ale jak wiemy, Natsu później usunęła to story, ponieważ gdyby zostawiła, no to tych trolli byłoby więcej, no bo to ich tylko napędza do dalszego odwalania. A jak już mowa o odwalaniu, to Czaro ostatnio nieuczciwie zachował się w stosunku do mniejszych firm. No w skrócie wam opowiem, bo to jest naprawdę długi temat. No a tutaj wam powiem te najciekawsze i te najważniejsze informacje. A więc Czaro umówił się z jedną z małych firm, że za ubrania o wartości 1000 zł wypromuje ich na story i w poście. I faktycznie wstawił post i relacje, no ale w żadnym z nich nie wspomniał o tej firmie. A sam zaproponował warunki współpracy. Więc jak dla mnie jest to naprawdę bardzo śmieszne, no i nie powinno tak być. No a że on już jest no w miarę długo w internecie, w miarę trzeba dać w cudzysłów, no to nie wiem, czemu on dalej odwala takie rzeczy. No i to tyle tego tematu, przechodzimy do następnego. Jest nim Mr. Beast, a dokładnie jego nowy projekt i jego nowy film. Jest on w trakcie nagrywki w Fabryce Czekolady. No i w sumie no, mam nadzieję, że to będzie gruby projekt jak zawsze, no i czekam na efekty tej pracy.
No a to taka była ciekawa i w sumie krótka informacja. A następnym tematem jest nowa piosenka natsuworld, która niestety nie zrobiła wrażenia, no i osobiście mi się nie podoba, jak większość ludzi też skomentowała, że im się po prostu nie podoba. No i jak i pod względem produkcji, jak i pod względem no ogólnie no całego śpiewania, no to jedynie jest teledysk dobry. No a z takich ciekawostek to na przykład Leksiu robił do tego beat i też było to, dlatego on był w zapowiedzi całego tego teamu. No i mamy też nowy story Leksia, w którym napisał, że przeprasza za post, który wstawiła jakaś randomowa osoba poprzez włamanie na jego konto, ale napisał też, że możemy się spodziewać niedługo aktywności już z jego strony. Więc za niedługo pewnie Leksiu powróci, no i na pewno powiadomię was o tym w następnym filmie. A następnym tematem jest White2115, a dokładnie jego nowy album. Jak na razie to wydał on tylko piosenkę pod tytułem 18 i ona bije naprawdę bardzo rekordy i jest naprawdę bardzo fajna. Ma już ona przeszło milion wyświetleń na aplikacji o nazwie YouTube. A taka ciekawostka, to ma więcej odsłuchań na Spotify'u niż na YouTubie, więc w sumie bardzo ciekawie. No co? A przedostatnim tematem dzisiejszego filmu jest walka Don Diego vs Denis Załęcki, która niestety się nie odbyła z powodów bezpieczeństwa. No te powody to na przykład kibice Lechii Gdańsk, którzy wbijali się na galę. No a jak wiemy, Denis miał 2 lata temu problemy w Gdańsku, no ogólnie z Lechią Gdańsk miał problemy lekkie. No a on mieszka w Toruniu, a Toruń i versus Gdańsk to nie jest dobre połączenie, uwierzcie mi. Dlatego też działy się tam mocne pobicia i różne akcje od początku gali i Malik skomentował to tak.
Tak jak mówiłem wcześniej, dla mnie jest bezpieczeństwo najważniejsze i to jest jakby kwestia, którą po prostu myślę, że jest najistotniejszą kwestią w tym wszystkim.
No ogólnie też normalnie tam wbiła policja w kaskach, no i przerwała galę, dlatego też nie było na przykład koncertu Malika. Malik powiedział, że ludzie, którzy kupili pay-per-view, na pewno obejrzą tą walkę w przestrzeni tygodnia. Ja osobiście czekam, bo czekałem na tą walkę długo i mam nadzieję, że naprawdę ją obejrzę, tak jak mówi Malik. A więc ostatnim tematem dzisiejszego filmu jest queenoftheblack, która została zatrzymana przez policję, a dlaczego to sami zobaczcie.
Trzeciej? Coś takiego. Bo sobie poszłam na przejażdżkę z chłopem, samochodem mojej babci. No i jaraliśmy sobie tam dżuńćki.
A więc sytuacja jest naprawdę mocna i prowadziła ona auto pod wpływem substancji, których nie powinna mieć i nie powinna ich zażywać przede wszystkim podczas jazdy. No jest to naprawdę nieodpowiedzialne zachowanie, bo stwarzamy zagrożenie dla siebie, no jak i dla innych na drodze. No ale jak widać, queenoftheblack chyba nic to nie robi. Nazwała też to zdarzenie fajnym doświadczeniem, co jest naprawdę po prostu śmieszne i najgorsze. No a najlepsze w tym wszystkim jest, że został to też w to wciągnięty Mata i podobno queenoftheblack pisała z nim takie rzeczy.
No czy to jest prawdziwa rozmowa? No tego już w sumie nie wiadomo, bo zawsze można to przerobić, no ale jak już wiemy, no to mogło się takie coś wydarzyć, ale myślę, że jednak to nie jest, że tak nie było. No i nie mogę wam tego potwierdzić. No bo Mata myślę, że by nie pisał o takich rzeczach z Queen of the Black ze względu po prostu na wizerunek. No a więc to były wszystkie tematy z dzisiejszego filmu. Ja wam życzę miłego dnia, zostawcie suba, lajka, komentarz. W komentarzu napiszcie hashtag jestem Koks i napiszcie, co wy sądzicie o tych tematach. Widzimy się w następnym filmie. No i co? Dobijamy 10 koła subów, ja się farbuję na różowo. Tak będzie, nie ściemniam. Życzę wam miłego dnia albo miłego wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. Elu!